Hejka, dawno nie było odcinka na moim kanale, a dzisiaj jest też z Leną. Odcinek będzie o tym,
że Laurka maluje mnie w swoim stylu, a potem ja Laurkę, chociaż ja w ogóle się nie maluję.
Tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcję i zapraszam do oglądania. Więc najpierw maluję ja Lenę, więc ja teraz zaczynam malować Lenę i zaczynamy od korektora. Ja mam taki z Lovely, Eveline. I nakładam go tylko pod oczy. Jezu, boję się. Czekaj, ja się tak, no wiesz jak. Nie patrz na mnie. Nie rób tak. O matko, otwórz oczy. Ja nie wiem, jak cię malować, ja nie umiem chodzić. O, mam pomysł, jak będę nagrywać. I za słabą jakość, ale zaczynamy. Się boję, że ja ci... Na tobie to nie chcę się otwórz oczy. To nie chcę się na tobie <laughs> rozblendować.
To mi do oka wkładasz.
Sorry, otwórz oczy, bo ja nie
No nie, bo ty mi do oka wkładasz.
Ej, sorry, nie chcę cię skrzywdzić.
No ale ty...
Dobra, tu się przyspieszy czas.
Ała.
Pokaż. Git.
Ja to zawsze...
Nie, ja robię ci.
Chcę tylko pokazać, ja zawsze tak przyciągam.
A to wtedy się nie zrobi.
No wiem.
Nie krzywdź tej mordy. Otwórz. Dobra. Korektor gotowy, pokaż się. Zostaw! Dobra, gotowe. I to ja teraz będę nakładała. Co ja nakładam, co ja nakładam.
Te płyny też nakładasz. Te, sodę, że...
A, no wiem, jak. A to już za późno. Lena, to jest za późno.
Albo mleczko.
A już za późno, bo masz korektor.
A no tak.
Róż teraz, ale ja róż tylko rzadko używam. Ale no cóż, damy ci i róż. No cóż, damy ci róż, nie? O, zrobię z ciebie Karina make. Nie, no nie zrobię. Bo, chyba że mnie wkurzysz. Dobra. Ja nie wiem. Mogłabym innego różu użyć, ale tego w sumie nie używam. Ile nie dam. No. Taki on był z Sinsaya. Zostaw tą gąbkę.
I pachnie ten róż.
Śmierdzi. Nie wiem, czy to się nabiera. Dobra. Ty masz koliczki. <laughs> Kolory. Koliczki. Kto tak mówi?
Czy nie nakłada tak?
Nakłada, ale zrobisz sobie plamę, więc...
Plama.
Dobra, już.
Oh my god. Oh my god, oh my god.
Już się nie ruszaj, kobieto. Będziesz clean girl makeup.
Będę piękna.
Nie ruszaj.
Piękna nie musi być pięknym.
Co?
Piękna nie musi być piękna.
Czemu tego nie widać? Po prostu jesteś zaopalona. A nie widać. Jaka ładne. Jaka ładne.
Patrz.
Nie, plamy będziesz miała. <laughs>
Przyklik mi tu.
Nie.
A to nawet się nie nakłada.
Nakłada się, widać.
Ale na chwilę.
Patrz.
A nie chciałaś kliknąć.
O, jak ładnie. Trochę za dużo, upsi.
A ty nie nakładasz podkłada?
Nie. Ej, za dużo ci dałam.
Dobra.
Rozliczymy się.
Ja potem nakładam rozświetlacz.
Rozliczymy się po filmiku.
Powiem wam, że róż nakładam rzadko, ale Lenie nałożyłam. I teraz nakładam rozświetlacz.
A maskarę.
Cały dzień?
Masakrę nakładasz?
Tak.
Ale mi nie nakładaj.
Dobrze.
Masakra.
Jaki ci mam róż na rozświetlacz?
O, ty masz. Ja nie zauważam, że ty masz duże sołdyry. No.
De Janeiro. Chcesz sobie wybrać róż? Znaczy rozświetlacz? To chodźcie. Wybieraj sobie.
Uuu, ona ma dużo tego.
Tu masz tylko.
Co to jest? To nie, tak? To nie?
Mhm. Znaczy, którą chcesz, wybieraj.
Ja nie wiem, które to. To też jest ten?
Mhm.
Ale pierniczek.
To z tego jest wszystko.
Rozświetlacz może.
Dobra, no.
Wybieram.
A nie żadne tych, to też są kolorowe.
To też są róże?
To, no, to wszystko ci powiedziałam.
Nie wiedziałam, poczekaj. A to ja to rozkręcam. Niebieski?
Zielony taki fajny. Dobra, damy wam, oszczędzimy tego i zaraz wracamy.
Wybrałam ten, taki uuu.
Dobra, więc on jest z Action taki.
Action.
Actiony.
Akcjon. Nie widać.
Widać. Patrzycie? No. Nie ruszaj tej.
I Karolina.
Już.
Alo moto.
Dobra, nałożyło się. No.
A ty masz.
Dobra, no.
Wpadło mi to do nosa.
<laughs> Oj, pokaż się widzom, a ja idę po...
Ale się błyszczy.
Nie wiem po co. Zatrzymaj. Ogólnie teraz bym robiła rzęsy, ale Lena nie może robić rzęs. A możesz w kącikach dawać? Nie.
Nie wiem.
To się przekonamy. Więc dajemy żel do brwi najpierw.
Co to?
Żel do brwi. Ale masz kulów tu. O, sorry, zadrapałam cię trochę. Nie otwieraj tych ślepiów. O nie, jeszcze zapomniałam, że Lena mi będzie robić.
No.
Ale ty musisz ładny mi zrobić, nie taki jak Karyna. Lena, ja ci robię ładny.
No wiem.
Tak jakbyś...
Bo ty jesteś ładna.
Mhm. Tak jakbyś się ty malowała. Dobra. Brwi mamy.
Koniec.
Nie, a możesz jeszcze błyszczyk. Możesz Oj, ale będziesz miała.
Nie chce mi się tego. A muszę? Ja nie chcę.
Tak.
Nie, ja tego nie chcę, ja tego nie chcę. A, moje oko, a to boli.
A, zapomniałam wam pokazać. I taka kredka do oczu.
To boli. A ty też takie masz.
Dzisiaj nie mam.
No przecież mówię.
Oj, trochę mi nie wyszło u ciebie. No cóż. Dobra, idziemy po błyszczyk.
Błyszczyk teraz. Jaki by ci tu dać? Nie wiem. Dobra, dam ci ten. Dobra, ja ogólnie dam Lenie błyszczyk taki. Ej, ładna jesteś. Fuj, to się lepi.
Wreszcie.
Pasuje ci ten makijaż. Ty masz jaką masz ładne usta brązowe. Tak jakbyś miała konturówkę. Ładnie. Lena! Ale ładnie. Lena! Nie, nie jedz tego. Człowieku!
I dobre to.
<laughs> Ej, ej, ładnie ci w tym błyszczyku. Dobra. Ej, mega ładnie, nie?
Oh,
Ładnie ci, Myna! Teraz Myna będzie się pokazywać. Ej, mega ładnie ci, tylko trochę ci plamę tu zrobiłam. Do bliska chodź. No, powiem ci, jeszcze te oczy ładne. Gdybyś miała jeszcze rzęsy, było jeszcze ładniej. <laughs> Tak o, i tak o. Moja sister. Ale jestem o wiele brzydsza. Teraz Lena mnie będzie malowała. Trochę się boję.
Ja ogólnie się nie maluję, więc no.
Lena się nie maluje, ale tak jak gdybyś miała coś robić. Boję się.
No to oczywiście korektor. Co to jest korektor? Jak wygląda?
Tam Tak.
To tylko jest to?
Ała!
Cicho siedź.
Niemiła jest. Nie dam ci pieniędzy, nie zapłacę ci za to.
<laughs> Poczekaj, ja muszę odkryć, bo...
Ała! Lena!
Ups.
Zostaw mi te włosy.
Wyrwałam ci połowę włosów.
Już wypadł. Ja sobie sama zrobię kucyka.
A to ci ja wepnę potem.
Jak?
Moje miecze.
Ale jest. Boję się.
Robimy, żeby nam wyszło.
Jak ty mi...
Masakra jest i masakra będzie.
Dobra. Dobra, dawaj. Od czego zaczynasz? Korektor, tak?
Korektor. Oj,
Leveline.
Liveline. Livelinę! No tak, livelinę. I gąbeczka.
Boję się. Czekaj, może się tak... O. Lena, bo wy... <laughs> Jest jeszcze gorzej. Nowe biurko.
Siedź. Siedź.
Znaczy krzesło. A to ma być ładnie, kobieto.
O, źle zrobiłam. No trudno.
Dzied. Ała.
Nie zamykaj oczu. Też mi tak robiłeś. I trochę za dużo. Dobra, na nosie też będziesz miała trudno. Nie umiem malować.
Wiem. No to widać.
Oła.
Tak. Poczekaj, daj.
Czemu dwie warstwy tego korektora?
Bo mi nie wyszło.
Ej, ładnie ci w tym makijażu, powiem ci.
Nice. Tak miało być.
Nie, w kamerze to wygląda git, ale czy na żywo tak będzie?
<laughs> Co teraz?
No, co byś nakładała?
A, no tak. Ja bym ci nałożyła teraz.
Co?
<gasps> Masz bronzer?
Nie, nie mam bronzera. A serio, nie mam.
Co to jest?
O matko. Zalotka. Lepiej ty mi tego nie rób, kochanie.
Poczekaj.
Jaki wzięłaś? Pokaż, jaki wzięłaś.
Taki, o.
Z Lovely też.
Lovely.
No. Boję się.
No wiem przecież.
Rozblenduj od razu, bo to się potem ten... Bo to zastyga. No dobra. Ej, w kamerze tego nie widać, nie?
Ja ci przy nosie pomalowałam.
No cóż, kochana. Ej, nie widać tego w kamerze, ale... Ej, a druga strona, kochana?
Nakładam dwie warstwy różu, kochanie. <laughs>
Jest.
Przepraszam! Przy czym?
Ej, czemu w kamerze tego nie widać? Potem pokażemy wam w lustrze, jak to wygląda. Wyglądam, jakbym miała ospę. Ja powinnam tak siedzieć w ogóle, żebyście widzieli. Ach.
Cicho, nie becz. Jest okej. Daj to.
Nie no, super.
Nice.
Co teraz byś nakładała?
Ty może nie patrz na to, co ja ci zrobiłam. Przejrzyj się w kamerze, okej? Tak po prostu.
Tak to wygląda, kochani. W kamerze tego nie widać, wiem. Ale na żywo.
Uuu, pokaż do kamery, co to. Taki.
Nie, nie to.
No taki.
Do tego ci będzie pasować.
Ten.
Ja ci takie plamy porobiłam.
Pokaż go. No jeszcze mi doprawia tego, serio? Tak. O tak. Boj się. O nie, on jest za ładny. Ja go mało użyj. Dobra. Nie tym, innym pędzelkiem.
Wylaj.
Już, on jest Lena. Sobie byś taki makijaż zrobiła?
Nie.
No właśnie.
Ale ja w ogóle się nie maluję. Ja nie wiem, jak malować. Teraz masakra.
Ona mi wydłubia oko.
Taka z, taka o.
Nie do dołu, tylko do góry, kobieto.
Mrugnij. <laughs> Przepraszam. To nie było specjalnie.
Już koniec makijażu?
Nie. To nie było specjalnie.
Pająk.
Co pająk?
Mam rzęsy pająka.
Jeszcze usta!
Pokaż, jaki używasz. A, do kamery.
Ale poczekaj. Takie o.
To jest do brwi. Mam całe czoło w tym.
Cicho.
Dobra, no. Piotrek, wyjedź, nagrywamy.
Ja. Nie nałożyłam ci tego mleczka.
Aktualny. Ale trudno, ja już nie mam.
Oj.
Tak wygląda mój make-up.
Nie, jeszcze nie koniec.
Ale na razie taka. To powiem tak, że stąd rzęsy są najładniejsze.
A to tu masz kosmetyki jeszcze.
Chociaż też nie są jakieś za ładne. Dobra, dawaj.
Ty nie masz paletki do oczu?
Nie. Tam nie mam, tam mam rzeczy do włosów. Dobra, dam ci, tam też nie mam. Dobra, let's go.
Pro.
Rzęsy bym jej nie dała.
Co?
Nic. Boję się.
Masz eyeliner?
Nie.
Masz.
Mm-mm.
No wcale.
No nie mam. Znaczy mam, ale on nie działa.
Mam pomysł na miniaturkę.
Pokaż.
Wyglądam, jakbym miała podbite oczy.
Wiem. <laughs> Przepraszam.
Miałaś zrobić mi ładny makijaż.
Ale ja chciałam takie, wiesz, jak są takie, tutaj takie masz brązowe, a tutaj od środka takie złote.
Dawaj.
Radzę ci to potem zmyć.
Wiem. Ale czekam, musimy jeszcze miniaturkę z tym zrobić. Już?
Nie. Przepraszam.
Wyglądam, jakbym miała oczy podbite, nie?
No ale ja chciałam takie ładne zrobić, taki efekt. Wiesz, o co mi chodzi.
Tak.
Wiesz, jak każdy ten.
Mhm.
No ale nie chciałam tego.
Ja cały czas tą gąbeczkę ściskam. Ała.
No wiesz, każdy ma tak ładnie. No ja nie umiem malować, mówiłam ci.
Co szukasz? Co szukasz? Nie mam eyelinera. Lena, nie. A czym ty to chcesz nałożyć? Dobrze, to zakręć. Dobra, dawaj.
Gdzie masz te takie białe, co mi robiłaś?
Tam, pędzelka. Tylko uważaj na to, bo to by było drogie. Tak delikatnie tym. Nie przyciskaj, bo się złamie. I to będzie koniec makijażu?